Cześć! Dzisiaj do naprawy takie disco światła. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Z tego co wiem, to po podłączeniu zasilania się nie włącza, nie ma żadnej reakcji. Sprawdźmy to sobie, czy tak faktycznie jest. Gdzie tu jest? Zasilanie podłączone. I w teorii tutaj powinien się wyświetlacz zaświecić, coś się powinno pokazać. Zanim przejdę do naprawy, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał, gdyż duża część widzów jeszcze tego nie robi, a ogląda filmy. A jak zasubskrybujecie, będziecie mieć za każdym razem powiadomienie, że dodałem nowy film. Więc jak już to zrobiłeś, zapraszam Cię na wspólną naprawę. Rozkręcam obudowę i sprawdzam, co się dzieje. Tak to wygląda po zdjęciu bocznej obudowy. Mamy tu silnik krokowy, z tej strony łożysko i po drugiej stronie tak samo, tutaj łożysko, silnik krokowy i przewody, które wchodzą do tych całych paneli. Rozkręćmy to sobie dalej. Co tutaj widać? Jest moduł z elek- główną elektroniką, z kontrolerem, wyświetlaczem oraz sekcją sterowania silnikiem chyba i L E D ami. A tutaj mamy zasilacz. I tak jak widzieliście, podłączaliśmy zasilanie i nic się nie działo, więc obstawiam uszkodzony zasilacz. A czy tak będzie, to zaraz sobie to sprawdzimy. Nie wiem, czy widać, ale tu jest prawdopodobnie winowajca. Kondensator jest spuchnięty, więc raczej faktycznie to będzie uszkodzony zasilacz. Zdemontuję go i zaraz mu się przyjrzymy. Zasilacz na razie odłożę na bok i podłączę tutaj zasilanie i sprawdzimy, czy faktycznie to się uruchomi. Bo jeżeli się nie uruchomi, to może być tak, że jednak coś dalej też będzie uszkodzone. Tylko jeszcze przed tym wszystkim przydałoby się dowiedzieć, na jakie napięcie jest ta elektronika. Więc najłatwiej zawsze sobie sprawdzić na zasilaczu, na wyjściu jego, jaki mamy kondensator. W tym przypadku mamy tutaj kondensator o napięciu szesnastu woltów i tu bym się właśnie sugerował, że to urządzenie będzie zasilane z dwunastu. Bo zawsze ten kondensator musi mieć troszeczkę wyższe napięcie na, na wyjściu niż to, które faktycznie jest produkowane przez zasilacz. Zresztą, zobaczcie, co ja tu się produkuję, jak tu jest napisane jak W. dwanaście V.
Plus minus podłączony. Włączam zasilanie. Coś chce ruszyć. Poczekajcie. Zrobię tak, żeby coś było widać. Dobra, jak widzieliście, to zaczęło się uruchamiać, więc raczej tu będzie to sprawne. Natomiast to sprawdzimy już, jak uruchomimy zasilacz. Zobaczcie, że tutaj jest właśnie spuchnięty kondensator. Co prawda tak delikatnie, ale już to daje dużo do myślenia. Ciekawe, czy inne elementy, na, na przykład MOSFET albo kontroler, będą uszkodzone, czy raczej tylko jakaś drobnica. Odkręcę ten radiator, żeby mieć lepszy dostęp, no i weźmiemy się za naprawę. Pozbyłem się radiatora, możemy przystąpić do pomiarów. I zaczniemy sobie od samego początku, czyli tak. Sprawdzimy bezpiecznik, sprawdzimy mostek, zobaczymy, czy nie ma zwarcia na MOSFEcie, czy diody nie są na przykład uszkodzone, rezystory czy nie są spalone. Jest taki mały zasilacz, że to powinno pójść w miarę szybko. Zobaczymy sobie jeszcze stan tego kondensatora na wyjściu, czy jego też czasem nie trzeba wymienić. Tutaj mamy diodę, która prostuje to napięcie już obniżone. Przejdźmy do pomiarów. Sprawdźmy w pierwszej kolejności bezpiecznik. Nie ma przejścia, czyli bezpiecznik jest uszkodzony. Bezpiecznik ma wartość dwóch amperów. Sprawdźmy sobie mostek prostowniczy. Mostek jest na pewno uszkodzony, dlatego pewnie też spalił się bezpiecznik, bo tutaj się zrobiło zwarcie. Sprawdźmy sobie w takim razie jeszcze ten mosfecik, co tutaj jest. MOSFET wygląda na sprawny. Tutaj mamy również jakieś diody. Sprawdźmy sobie je. Na odwrót. Jest ok. W drugą stronę. zero pół jest ok. Sprawdźmy sobie jeszcze po drugiej stronie, czy tutaj jest. Tutaj jest ok, bo to jest dioda podwójna. Nie wiem, jak te drobne elementy, ale zaraz sobie też je przepatrzymy. Sprawdzę tak naprawdę tylko teraz elementy, czy wizualnie nie są uszkodzone. Jakby ktoś potrzebował, to tu jest model MOSFETu.
Troszkę tutaj mi się nie podoba, aczkolwiek to chyba jest topnik, bo wydawało mi się przez chwilę, że to jakaś korozja. No ale to jakaś taka tania chińska elektronika, więc nie ma co się spodziewać. Tutaj też wygląda w porządku. Zobaczmy po drugiej stronie, co widać. Tutaj macie model diody, jakby ktoś potrzebował. Tak naprawdę to tylko to miejsce tutaj wyczyszczę, żeby mieć święty spokój. Elementy nie wyglądają na uszkodzone, nie będę ich mierzył teraz. Jedynie co, to martwi mnie właśnie ten układ, bo jeżeli on będzie uszkodzony, to możemy mieć problem. Wylutowałem uszkodzone elementy, przemyję płytkę, zamówię nowe części i widzimy się zaraz ponownie. I sprawdźmy sobie mostek, faktycznie czy on jest uszkodzony. Tutaj jest w porządku. Tutaj mamy wewnątrz mostka uszkodzoną diodę. O, i tutaj też, czyli dwie z czterech diod wewnątrz układu są uszkodzone. Nowe części już są, zabieram się za ich montaż. A jeszcze tak Wam powiem, że jeżeli byście naprawiali właśnie sobie taki zasilacz i mielibyście taką sytuację jak ja tutaj, że ten kondensator jest spuchnięty, no i jest szansa, że ten elektrolit już jakby z tego kondensatora się wydostał, to pamiętajcie, żeby dobrze wymyć tą płytkę, gdyż ten elektrolit no, może tutaj zrobić troszeczkę szkód. Włączam zasilanie i sprawdźmy napięcie na wyjściu. Jest dwanaście woltów, czyli zasilacz udało się naprawić.
Tego dnia naprawiałem kilka takich zasilaczy i dopiero w montażu filmu zauważyłem, że jest to inna płytka niż ta, którą naprawiliśmy.
Zamknijmy obudowę, chociaż tymczasowo. No i podłączę zasilanie i sprawdźmy, czy to się uruchomi. Wtyczka podłączona i uwaga. Ruszyło. Dobra, poskręcam to wszystko i będziemy mogli przetestować. Tu już coś ruszyło. Głowice też wystartowały. No dobra. W takim razie włączę jakąś muzykę, żeby to przetestować. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle, trzymajcie się, cześć!